Hej, <clears throat> witam wszystkich dzisiaj na moim kanale. Słuchajcie, pogadam troszeczkę sobie znowu o firmie. Ostatnio trochę Wam mówiłem na temat, jak to w ogóle należy zrobić i założyć firmę sobie. Dzisiaj, słuchajcie, troszkę pogłębię temat i powiem Wam, firma, z czym to się je i w ogóle i tak dalej. I to <clears throat> i filmy fajnie pokazują, że firma to wszyscy sobie jeżdżą samochodami, podróżują, fruwają po świecie, załatwiają sobie interesy, przyjemnie spotykają się ciągle ze znajomymi, imprezują, ale powiem Wam, że to tak nie jest. Firma to są zobowiązania, to jest praca, to jest intensywny wysiłek, żeby coś więcej zrobić. Dlaczego ja tak mówię? Bo wiem, jak to wygląda, słuchajcie. No chyba że ktoś ma niesamowite szczęście albo ma konotacje rodzinne i już na początku go rodzina wprowadzi w jakiś rynek, który on po prostu obsłuży, bo podano mu na tacy. Także znam takie przypadki, że młodzi ludzie, którzy, no uważam, gdyby musieli zacząć od zera, nie przebiliby się, a w związku z tym, że rodzina im podała na tacy, słuchajcie, bardzo dużo, no to są przedsiębiorcami, takimi dużymi przedsiębiorcami. Natomiast powiem Wam szczerze, że takiego szefa nie chciałbym mieć, który dostał coś na tacy, bo taki szef, on nie zrozumie na przykład, że można do czegoś dochodzić od zera i to wymaga czasu i wysiłku. I teraz co ja bym chciał Wam powiedzieć w ogóle. Zanim założycie firmę, to musicie wiedzieć, co Wy chcecie robić w ogóle. Bo to nie jest tak, że słuchajcie, jak nie wiem, naprawiliście wujkowi samochód, tak? I wujek Wam zapłacił za to dobrze. Jeszcze Wam postawił, nie wiem, kolację i nie wiem, i wyjście do kina i jeszcze powiedział dobre słowo. To nie znaczy, że będą tak przejmować Was klienci. Na przykład naprawiliście wujkowi jeden samochód, tak? Uj, jaki ja jestem dobry, mówicie, jaki jestem dobry, jeden samochód.
Samochód, tak, zarobiliście na przykład 500 zł. 500 zł, tak? No i co robią, słuchajcie, młodzi ludzie? Ale kurczę, jestem taki dobry, zdolny, no to ja założę firmę, tak? Ale, słuchajcie, ja założę firmę, tak? No ten samochód, on nie liczy, że czas poświęcił na przykład jeden tydzień, tak? Jeden tydzień. No powiedzmy, poświęciłem jeden tydzień, tak? Pracowałem od godziny 9, no powiedzmy do 19. Tak, czyli mamy, słuchajcie, 10 godzin, 10 godzin, jeden dzień. Jeden dzień, mamy 10 godzin, tak? A robiłeś to przez tydzień, tak? Robiłeś to przez tydzień. No to słuchajcie, czyli w tygodniu, no powiedzmy, że to jest tydzień, czyli 6 dni roboczych. 6 dni razy 10 to masz 60 godzin. Przez 60 godzin, słuchaj, zarobiłeś 500 zł. Tak? 500 zł. Zobacz. Taki jest twój wynik. 60 godzin, 500 zł. I teraz zobacz. Te 500 zł podziel przez 60. Czyli jaka jest twoja stawka godzinowa? Zobacz. 8 zł 30 groszy, tak? Taką stawkę wypracowałeś. I teraz, żeby było jeszcze śmieszniej, słuchajcie. Od tej stawki musicie zapłacić podatek, tak?
Czyli od tego 500 zł. Musicie, chyba że macie, no nie wiem, działalność typu nie księga, tylko ryczałt. No to musicie zapłacić podatek dochodowy, tak? 500 minus 19%, tak? Zobaczcie, tyle wam zostaje netto. 420 zł tutaj wyszło netto, tak? 420 zł netto. Dzielimy to przez te 60 godzin. 420 dzielimy na 60 godzin. Zobaczcie, ile nam tutaj wyszło. 7 zł na godzinę zarobiłeś. Czy zarobiłaś? No zarobiłeś, samochody to z reguły faceci. Tak? I teraz tak, w miesiącu z reguły powiedzmy pracujemy 170 godzin razy 7. Zobacz. Tyle zarobiłeś w miesiącu. Jeżeli tak byś działał, to tyle zarobiłeś. 1190. 1190 zł. Jakbyś tak pracował, to tyle zarobisz w miesiąc. 1190 zł. I teraz słuchajcie. Tego podatku dochodowego to pewnie nie zapłacicie, ponieważ to jest za mała kwota. I teraz tak. Na ZUS musisz wydać 700, tak? 1190 minus 700. Zostaje Ci 490 zł. 490 zł, tak? Używałeś jakiegoś prądu, pewnie musiałeś to gdzieś robić. Słuchajcie, no wynajmujesz jakiś tam garaż. No, średnia stawka wynajmu to jest 300 zł za taki malutki garażyk, który no raczej będziecie się męczyć niż pracować. Czyli 490 minus 300 Zostaje Wam 190 zł minus 700. Jesteście 500 zł do tyłu, pracując w ten sposób. Czyli zobacz, jeżeli nie podejmiesz nieodpowiednich realiów, to przystępując bez przygotowania, to będziesz stracił, nie zarabiał. I to jest cały, słuchajcie, szkopuł, że pracodawcy czy przedsiębiorcy, którzy was zatrudniają, no to oni muszą tak pomyśleć ten swój biznes, żeby oni mieli zysk, płacąc wam za waszą pracę i żeby jeszcze się z tego utrzymali. Także zobaczcie, jaka to jest, kurczę, tutaj filozofia. To wcale nie jest takie proste. Także wracając, jeżeli chcesz założyć działalność gospodarczą, to dobrze, dobrze zastanów się, co byś chciał robić i czy to potrafisz robić. Czy potrafisz to robić szybko. Słuchajcie, najlepszą taką metodą, żeby założyć biznes, to jest, słuchajcie, <clears throat> pracować w takiej samej branży u kogoś. Czyli poznać to od podszewki. Czyli na przykład jak chcesz naprawiać samochody, no to przepracuj kilka lat w warsztacie samochodowym. Zrób się jakimś tam, nie wiem, przynajmniej brygadzistą, żebyś te wszystkie sprawy, tematy znał. No i dopiero wtedy próbuj. <clears throat> Próbuj. Także słuchajcie, jeżeli rzucicie się na głęboką wodę i nie znacie tego dna, nie znacie tej wody i skoczycie na główkę, no to się zabijecie po prostu, bo jeżeli tam skoczycie do tej wody i tam się okaże, że tam są same kamienie, to się pozabijacie, tak? No tak się nie robi. Najpierw się wchodzi, sprawdza teren, czy to można sobie skoczyć, czy nie można, czy w ogóle warto, czy się dobrze dzisiaj czuje i tak człowiek działa. A to, co ludzie robią, no to generalnie rzucają się na... A już nie mówię, że ludzie się czasami rzucają na coś, na czym zupełnie, o czym nie mają pojęcia. Słuchajcie, no trochę ja tak miałem, bo no może nie do końca, bo ja jak zakładałem klimatyzację, no to prowadziłem taki dział klimatyzacji w firmie, która nie była stricte firmą klimatyzacyjną, tylko była taką firmą o podobnej branży. Ja tam po prostu prowadziłem dział, można powiedzieć, jednoosobowy, gdzie wszystko sam musiałem ogarniać i no Tego całego rynku chyba nie znałem dobrze, bo odważyłem się, słuchajcie, pójść na swoje. No i muszę wam powiedzieć, że miałem dużo szczęścia, bo trafiłem na lata prosperity, gdzie były gorące, gorące, bardzo upalne lata. No i klienci mieli po prostu do wydania kasę. Był czas taki inwestycyjny, dosyć dobry. No w 2008 był taki niby kryzys, ale ja muszę wam powiedzieć, że tego zbytnio nie odczułem, bo klientów miałem dosyć sporo, także jakoś tam mogłem się spokojnie utrzymać. Natomiast jeszcze jedna sprawa, ja byłem niejako zmuszony, bo tam nie dogadywałem się z pracodawcą i no trzeba było coś próbować. No. A zawód, który się wyuczyłem, niestety umarł śmiercią naturalną, bo muszę wam powiedzieć, radio i telewizja dzisiaj to jest może kilka serwisów w Polsce, które są ogólnopolskie i takich serwisów czy firm, które produkują sprzęt, no to u nas jest jak na lekarstwo w Polsce. I po drugie zarobki tam są no takie, że no przeżyć z tego to jest naprawdę, naprawdę dużym, dużym problemem. Tak to wygląda. Także kilka punktów. Jeżeli zamierzasz otworzyć działalność gospodarczą, to w branży takiej, której znasz. Na przykład jak jesteś cukiernikiem, to załóż, słuchaj sobie cukiernię, tak? Cukiernię. I to jest szansa, że będziesz zarabiał. Dalsza sprawa, no to kwestia marketingu i finansów. Czy twój produkt będą kupować ludzie, bo to, że ty jesteś dobry, to nie oznacza, dobrym cukiernikiem, to znaczy, że będziesz dobrym przedsiębiorcą. Także no to jest, muszę wam powiedzieć, temat rzeka. Troszeczkę straciłem koncept. Myślę, że żeby odnieść sukces jako przedsiębiorca, no trzeba mieć trochę szczęścia. Trzeba mieć trochę szczęścia. No aha, i nie powiedziałem o najważniejszej sprawie. Słuchajcie, musicie być zdrowi. Musicie być zdrowi, musicie mieć zdrowie takie no po byku, bo Dużo, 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 tak powiem, walców przez was przyjedzie. Musicie wstać, otrząsnąć się i iść dalej. Bo jeżeli macie słabe zdrowie, to nic nie zdziałacie. Pierwsza porażka was po prostu położy. Także ja myślę, że chyba dzisiaj... Aha, jeszcze słuchajcie, dodam, bo można godzinami rozmawiać i zapomina się, o czym się zaczynało. Tak jak już zarejestrujecie się jako przedsiębiorca, no to musicie się zająć się marketingiem, czyli zbadać rynek. Bo to też jest, słuchajcie, świetni marketingowcy zarabiają miliony dolarów. Dlaczego tak jest? Dlatego, że oni wiedzą, gdzie należy zainwestować, w co należy zainwestować, w jaki sposób się obracać na danym rynku. Także to są tematy rzeka, muszę wam powiedzieć. No, ja też nie jestem mistrzem marketingu, bo jestem tylko człowiekiem, no nie można być we wszystkim dobry. Mnie ciągną takie sprawy manualne, powiem wam szczerze, i męczy mnie czasami troszeczkę takie typowo suche podejście biznesowe. No ja tak do końca nie <laughs> zawsze potrafię, no i niestety często tracę, bo ludzie, którzy bardzo są skoncentrowani na jednym celu, no to oni z reguły wygrywają. Także to tyle, co ja bym dzisiaj chciał powiedzieć, także pamiętajcie, jak zakładacie swoją działalność gospodarczą, to zakładajcie branżę w takiej, w której jesteście dobrzy. No to jest przynajmniej no, jeden z aspektów sukcesu. Nie próbujcie zakładać czegoś, bo komuś tam się coś udało. Nigdy w życiu. Róbcie takie rzeczy, w których jesteście dobrzy. Także jak Wam się podobało, dajcie łapę do góry, zróbcie suba mojego kanału i na razie cześć, hej.